Ola, ola, a w dzisiejszym filmie będzie Minecraft oblodzenie, odcinek e, szósty. A dzisiaj z nami, z nami jest Luqaro.
Szósty odcinek! Tak. Siema, zapraszam wszystkich na mojego TikToka, na którym streamuję poniedziałki, środy, piątki, z soboty, niedzielę o osiemnastej.
I są oczywiście inni, inni
Link w opisie.
i oczywiście są z nami inni członkowie, którzy należą do tego serwera. To jest nowy, jeden nowy członek, ale na razie nie będziemy, na razie nie będziemy go przedstawiać. Ale w dzisiejszym odcinku głównie udamy się do Netheru, bo tam jest pewne tajemnicze przejście, które zbudowała cała czwórka tamtych gagatków z innej cywilizacji, dlatego idziemy tam. Prawda, Luqaro?
Dokładnie tak, dzisiaj wybieramy się na daleką wyprawę wiodącą ku śmierci. Czyli to jest to nowe coś, co... A nie, to przecież widzieliśmy to. Jak ostatnio tutaj byli, byłem z tobą, to to widzieliśmy. Tylko stwierdziliśmy, że nie ma sensu tam iść.
A tutaj nie poszliśmy. To idziemy to sprawdzić.
Jak padniemy do lawy, to ja nie wiem.
To jest bastion, widzisz?
No widzę, wi- a i faktycznie złoto, dawaj idziemy tam. Masz jakieś bloki?
Masz blok.
O kurde, prawie spadłem. Nie wchodź we mnie.
Mam trochę dirta.
Przeżyłem? Essa? <laughs> Goni mnie gówno, goni mnie gówno! Czekaj, żyję, żyję, żyję. Nie dosięga mnie.
Mam łuk i strzały.
To do mnie strzelasz?
Ja w niego strzeliłem.
A dobra, ty w niego strzelasz, bo myślałem, że ty do mnie chcesz, że ty chcesz mnie zabić.
Nie mam więcej strzał.
Ja miałem jakieś w bazie. Mam przy sobie, nie mam.
Musimy tu jakoś zejść. Tam, teraz.
To to poleciał do góry, do góry dawaj. I tutaj chodź.
Tam nie ma żadnego przejścia.
No znowu mi zniknęła moja tarcza. Czemu nie mam tarczy w drugiej ręce? Jest brutal jeden. U góry są pigliny.
On tu idzie!
Widzicie to, nie? Eee, ja potrzebuję... Czegoś złotego potrzebuję. Czekaj, zrobię sobie coś złotego.
Dam ci buty.
Jest? A, no to daj mi buty.
Albo dam ci spodnie. Masz spodnie.
Nie, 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 spodnie nie chcę, bo spodnie mi za dużo zabiorą. Ja sobie zrobię, ja sobie zrobię. O, dzięki. Dobra. Mam trochę słabszego armora, ale... No chyba trzeba tam iść, co nie? No nie ma sensu.
Chodź.
Chodź tutaj naokoło, tak?
I co my chcemy zrobić?
Sam nie wiem.
Wiemy, to ja mogę ich podpalić, czekaj.
Podpal ich tam.
Chodź tu. To nie jest tak, że oni są odporni na ogień? Nie. No jeden się pali.
Brutal?
No jeden się pali. Ale drugi się nie pali. No chodź. Osiem piłek! Odsuń się stąd, bo kurde, zaraz ci brutal przywali, czy coś.
To by było bardzo brutalne.
No bić mnie! Ej, no nie widzi mnie. Nie może nas ten, mamy tutaj skrzynkę. Nie mo- on tutaj do nas nie może wejść, tylko nikt nie... Jak oni zobaczą, że my im okradamy skrzynkę, to nawet ci zwykli nas zaczną atakować. Dobra. Nie mają wejścia, nie mają. No, co, by, co w skrzynce? Nic ciekawego. O, skóra w sumie, skóra się przyda. Jakiś lodestone jeszcze. A masz jakieś bloki?
Idziemy dalej. Wziąłem wszystko. Idziemy do góry.
Czekaj, to trzeba nakopać te bloki. Aha, bo ci nie mogą widzieć, jak, ja, jak się z nimi biję. Wtedy oni mnie zaczną atakować.
Zepnij, zepnij.
No nie mam jak, bo ja go nie dosięgam stąd. Musiał chyba zejść kawałek niżej. A nie, bo wtedy on tutaj może. O, prawie spadłem, ja pierdzielę.
Pochodzę antyplatformę.
Dobra, biję go. Dobra, jeden leży. Drugi spadł na dół.
Możemy teraz jedno piętro niżej zejść.
Teoretycznie.
Ale to nic nie daje.
Idź, idź se gdzieś ten, bo ja go tutaj przez to nie mogę. On ciebie cały czas goni, się na tobie sfokusował. Do góry musisz wyjść jakoś. Albo tutaj do mnie, stań tutaj, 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 tutaj stań. O kurde, nie! Jest, dobra, je, jesteś bezpieczny.
Zabiłeś go?
Zabijam, jestem w trakcie jego, jego zabijania. Ale już leży.
Mam tu brutala.
Ej, bo kilof mi się kończy, kurde mój... Mam jedną życie w kilofie z efficient, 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 efficiency. Nie wiem, jak się wymawia. Dobra, teraz pytanie, jak ich zabić wszystkich? Ja bym ich wszystkich zwabił, żeby oni sobie weszli w, tą, w ten dół tutaj.
Jestem. No oczywiście, jak jest ich tam dużo, tak? Pali. Lawy nie mam.
Tak, oni są wszyscy zamknięci na dole. Chyba. Czekaj, sprawdzę, czy tam nie ma wyjścia. Masz lawę, czy nie masz?
Nie mam. Mają wejście.
Dobra, jak coś to uciek...
Mają tutaj.
Gdzie?
Tam jest jedno przejście tam. O tam widzisz? Tam, tam, widzisz? Tam, popatrz. Tam gdzie jest wino.
Tam da.
Tam, tam boczkiem poszli, by się tutaj dostali.
Stop, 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 uciekaj, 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 uciekaj.
Nie mogę.
Czekaj, ci wyślę kordy na, na tym, żebyś wiedział, gdzie masz iść. Bo to masz, no wiesz, żebyś dokładne miejsce. Znaczy na Discordzie ci wyślę.
Nie. Złote spodnie i czapkę jest skórzany słów.
On naprawdę jest taki mądry, że on nie będzie podchodził na blisko? No w dwójkę mnie biją, no co za... No kurde, potrzeb... No bo ja idę...
Żyjesz?
Jakieś lawa by mi się przydała, żeby ich spalić teraz. Bo ja się obawiam, że my nie zdążymy tych twoich itemów uratować i że wiesz, że one po prostu znikną.
Cholera. Nie, bo oni chyba je zebrali.
No ale oni wszystkich nie zebrali. A to...
Masz jedzenie? Proszę powiedzieć, że masz jedzenie.
Mam jedzenie.
Widzę twój nick. A ty mój?
Mam też małą część twoich rzeczy.
Czyli mam tak. Mam, m- mam miecz, mam blok złota, mam yy, trzy części zbroi.
Jestem.
Czyli spodnie. No to ja ci daję wszystko to, co odzyskałem. To odzyskałem to, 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 to i to. I to. Czekaj, to i to. Masz. Dobra. To wszystko zostało odzyskane.
Wycofuję się z bastionu teraz. A mógłbym trochę jedzenia, trochę jedzenia? Proszę.
Już.
Bardzo zniszczone. Mam żelazny miecz, łuk i strzały i zbroję.
Jedzenie sobie jakieś wezmę zamiast tego. Dobra.
I trzymają teraz tam dojście jakieś.
E, jedzenie, dobra. Co tam pisałeś?
Do tego Unkona.
Aha, że wymiana, dobra. E, już ci daję jedzenie, masz.
Dziękuję.
E, Ja bym najpierw, tak, ja bym odłóżmy itemy, te, które teraz ze zebraliśmy i idźmy do, i zn- spróbujmy znaleźć fortecę. Tylko ja nie mam bloków. A się tam nie dobuduję, nie ma szans. Kurde, jakimś crying obsydianem się buduje.
Pomogę ci. Czekaj.
O, dzięki. No idźmy, idź pierwszy, idź pierwszy. To tak, chodź tutaj. Aha, gdzie on jest? Jest, dobra, ja ci daję te, te bloki złota. I to ci daję.
Tyle mi wystarczy.
No i to jest wszystko to, co zdobyliśmy.
Kilka krąg tych bloków złota.
Dobra.
Wystarczy.
To se zostawię. Kurde, jakieś skrzynki potrzebuję. Ej, rzuć mi trochę, rzuć mi trochę drewna z góry. Bo tam byliśmy, sprawdźmy gdzieś okolice, czy w okolicy gdzieś nie ma bloków ich. To patrz, tutaj są bloki ich. Idźmy za ich blokami po prostu, na pewno gdzieś dojdziemy.
Gorzej będzie, jak tam znajdziemy kimś, którego nie powinniśmy.
Ja tam.
Znam życie.
Patrz, kurde, oni... Co to jest za ten? To jest chyba wszystkie biomy wszedłeś na Netherze, no ta.
Mamy teraz chyba chyba na nederyt.
I tutaj tak, jedna ścieżka idzie w lewo, druga idzie w prawo. Którą idziemy? Ta w prawo chyba jest krót, krótka, ona, ona chyba tylko...
Pewnie to...
Czekaj, sprawdzę dokąd to... Bo tutaj chyba oni tylko weszli do, na drzewo i tyle. No ta, tu nic nie ma. W drugą stronę trzeba iść. No czekaj, tutaj jest... Czekaj, o, czekaj, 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 czekaj. Bo oni na dół też poszli. Stój w miejscu tutaj, ja sprawdzę gdzie tutaj... No w lewo nigdzie nie ma nic. Skoro tutaj szli, to musieli mieć jakiś cel. I tym celem pewnie było właśnie znalezienie czegoś ciekawego.
Albo poszli gdzieś...
Też rozglądaj, rozgro-, rozglądaj się przy okazji. No nie gadaj, że to jest kolejny bastion. Chłopie, trzeci bastion znaleźliśmy.
Na serio?
No trzeci bastion tu jest, chłopie!
Wchodzimy tam.
Nie ma problemu. Kurde, kilofa nie wziąłem żelaznego. Musisz ty kopać złoto.
Ja mam.
To kopiej, ty masz drugi, ty masz drugi jeszcze. I sprawdźmy najpierw tą stronę, bo ostatnio w ogóle w tamtym bastionie nie sprawdziliśmy. W tym naszym takim.
Ja tam byłem raz i tam ich poblokowałem, ale później wyniosłem wszystko.
Nic, nic tu nie ma.
Jakoś to było.
No chodź. No to taktyka taka sama, no. Tak samo jak za pierwszym razem. Na, do góry.
Mam dobre wieści.
Będziesz mnie bił? Nie bijesz mnie, dobra.
Mały jest.
Pierwszy raz chyba widzę baby tego. Choć tu są schody, tu mogą być na dole... Na dole jakieś te. A zwiedźmy to całe piętro. Chyba zwiedziliśmy całe piętro i chyba nic tu nie ma. No na tym piętrze nic nie ma, chodźmy na dół.
Musimy tam jakoś zejść na dół. Masz rację, tylko że tam na... Czym niżej, tym bardziej niebezpiecznie jest.
Prawdopodobnie, tak właśnie jak powiedziałeś. Uważaj, dziura? Jest. Tutaj coś jest. Na tym piętrze też nic nie ma chyba.
On się sam zabił.
Na dół, na dół, na dół, dawaj tutaj.
Mam łuk, pamiętaj, mam łuk, więc mogę...
Dobra, dobra. A ile masz strzał?
Osiem. Osiem musi być celny.
<laughs> No.
Tylko zalejemy lawą, bo mam lawę. Poczekaj.
Też mam tam.
Mam łuk. Może do niego strzela. Poczekaj, zasłaniasz.
No chodź, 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 chodź.
Zasłaniasz.
No i widzisz? One się sami zabijają. Kurde, prawie spadłem, bo nie mam jedzenia i nie miałem sprinta.
O, złota czy diaksowa siekiera i złota... Nie, diaksowa łopata w sensie chciałem powiedzieć. A brutala tu żadnego chyba nie ma, co nie? Panowie, macie tu jakiegoś brutala? Nie macie? Brutal! W razie czego drugie, drugie rzeczy, dru- te cenne rzeczy tutaj odłożę. Ta, jakby co to łopata jest moja, te spodnie drugie daję tobie.
A netherite to
A netherite?
jak dojdę...
A ty masz, ty chyba masz jakiś netherite, czy nie masz? Ja, ja zrobiłem więcej, więc ja, więc ja tutaj netherite sobie zostawiam, okej?
Netherite. Ej, z- jak tam do ciebie dojdę, to to dasz mi połowę złota.
Ale ja właśnie nie... Aha, złoto, właśnie złoto teraz idę zbierać, dobra.
Ja idę zbierać, mam żelazny kilof.
Ja też mam żelazny kilo. Ale była skrzynka. Co było pod skrzynką?
Nadchodzę, jestem bardzo blisko, jestem bardzo blisko, daleko, ale jakoś jest.
Ja tutaj po cichu to wszystko kradnę, więc... Oni mnie, oni nie! Teraz ci, ci zwykli mnie atakują, bo widzieli, że złoto kradnę. Szczególnie widzą, że ktoś im po prostu złoto kradnie.
Wie się tak reagują. Jak ci ktoś złoto kradnie, co by się to zrobił?
No pewnie bym go zabił.
Co?
A! <laughs> O kurde, dobra, to będzie cięższe niż myślałem.
Ja tu nadchodzę, gdzie ja, tu było przejście? Zapomniałem.
Ile mi zostało użyć kilofa? Mogę osiem bloków wykopać nim tylko.
Próbowałem swoich koordynatów najlepiej, ale to teraz jest niemożliwe, jak widzę.
Mam pytanie, jak jest ten taki zakręt, to tam mam na dół zejść, tak?
No musisz iść tam, gdzie są, gdzie są bloki po prostu. Bo ja tej drogi zupełnie nie pamiętam.
Oh shit! Dwa.
Dobra. No mam na razie osiemnaście bloków.
Ja mam dwa.
A ty masz problemy.
Tak.
No zresztą tutaj każdy ma z nas problemy, no nie, nie ukrywajmy.
Rage mode ci pomóż, tylko jak ginę.
Zginąłeś? No chyba wszystko wykopałem już. Dobra, ja wszystko wykopałem, ja już mam wszystko, osiemnaście bloków było. Dobra, no to, to było proste. Myślałem, że to będzie trudniejsze. Może jakieś poboczne skrzynki jeszcze są, ale w nich tak się jak... O, tam jest poboczna skrzynka. Kusząca oferta. Przygarnąłbym taką skrzynkę, ale brutal tam jest i nie chce mi się tego robić. Wziąłbym, ale, ale mi się nie chce. Idę do skrzynki naszej. Ona chyba odgrodzona, ta? Ona jest odgrodzona. Dobra, bo tutaj są cały czas twoje rzeczy wszystkie. Ja je wzią- mogę je wziąć.
Skoro przepraszam cię, nie dotarłem na miejsce.
Co?
Dotarłem na miejsce, zawiodłem.
A, no to... Mówi się trudno, no nie, nie tym razem, nie tym razem. Tym razem ci wybaczę.
A nie! Mogę dotra- dotrzeć. To jest szansa, tylko nie mogę zginąć.
No zabieram wszystko, co jest w tej, w tej skrzynce. O kurde. Łącznie z craftingiem, bo się może przydać.
Czekaj, idę! Dam radę dojść.
Ale tak czy jak, ja, ja stąd tutaj wychodzę.
Zawiodłem się. Hejcie widzowie, jedna łapka w górę to na pocieszenie dla mnie.
Dokładnie. I jedna obserwacja na moim TikToku to też jedno pocieszenie dla mnie.
Tobie to się przyda chyba no, psycholog po tych przeżyciach, co tam teraz miałeś.
No, nie masz kilofa jednego jak coś. No.
Ja mam bloki. Nie masz, więc mogę.
Ja teraz, to ja potrzebuję wiedzieć jak, gdzie jest wyjście z tego bastionu. Bo ja nie wiem.
Eee,
Tam jest chyba wyjście. Tam jest ten młody. O kurde, źle postawiłem. A, mam jeszcze dużo tego, dobra.
Mam w dupie strzałę.
Masz w dupie strzałę? Nie no, gdzie jest to wyjście? No osiem piłek.
Ja chcę ci pomóc, tylko ja mam niczego złotego, a przy... chce mnie zarąbać na śmierć.
Dobra, to ty mi się popatrz tutaj na, na, na... O wiem, znalazłem już, dobra.
Jestem aż tak bezpożyteczny.
Bezpożyteczny. Uciekłem. S, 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 S. O, zginąłeś. Miło.
Rąbać to.
I mieliśmy znaleźć w ogóle... Mieliśmy znaleźć fortecę, znaleźliśmy trzeci bastion. Też nie, bo masz nieoświetlony tutaj. No to tutaj zakończmy na tle tego y, słońca.
Dobra. Dobra. Widzowie, w tym filmie na tyle. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I oczywiście za...
I wbijajcie na mojego TikToka.
Oczywiście.
Tam możecie ze mną zagrać.
I żegnam się z wami z tej strony osiem Piłka i... No.
I ja, Luqaro.
Na. Yo.